Cześć! Dzisiaj pierwszy odcinek z mojego takiego świata, gdzie mam takie rzeczy. Dobra. Trochę poziomów mam. 7. Bierzemy trochę tego, dobra. Na początek taki jakby wstęp. Dzisiaj wstępny film i od razu coś takiego nie mega dużego, ale takiego w miarę, w miarę. Dobra. Jeśli chodzi o moją kopalnię, jak tutaj spadniecie, wiecie, że to jest woda. Tak tutaj spadniecie, to będziecie obrażenia. Zada wam obrażenia ta kopalnia, <laughs> nie wiem czemu. Dobra. Jeśli chodzi o złoto, mam tutaj diaksy. Dobra, pierwsze diaksy. Mama, przedstaw się, okej?
Mhm. Dzień dobry.
Dobra. Wow, jak szybko się Uff, już myślałam, że pod tego nie podłożę klocka. 6 diaksów?
To są te diaksy, co kiedyś zgubiłeś? A.
Nie, ja to kopałem pół godziny temu.
Proszę.
Hopsa, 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 hopsa. Jeszcze lapis weźmiemy. 14 bloczków diaksów. Nie, no nieźle, to tylko dwa złoża. <coughs> Kaszę, sorry. Ej, lapis, chodź. Dobra, jeszcze trochę redstone'a weźmiemy. Także, tak, dla zasady. Bo trochę redstone'a bloczków mi się przyda. A może... Dobra, nie będziemy się pieścić. Cały redstone wykopiemy stąd. Co najmniej można go w każdej chwili, jak ma się silk touch. Aha, pokażę wam, co jest na końcu w ogóle tutaj. Ciekawe, jak będzie w ogóle jaka jakość. Czy w ogóle wam się filmik spodoba? Czy w ogóle się ta seria wam spodoba? Taka na spontanie. By co? Dobra, redstone. Tu było dużo redstone'a. Tu jest obok cave, więc ja trochę... No, nie, za bardzo nie muszę. Ej, nie no. No ja się cieszę z tych diamentów, no. Się cieszę. Dobra, miałem.
Weź węgiel.
Mama.
Weź węgiel. Ja się cieszę z węgla.
To ma być takie...
Ja się cieszę z węgla.
Dobra. A to ma być na dużo wyświetleń.
<laughs>
No to jest prawda.
No na pewno.
Chcesz.
Ciekawe, ile twoje filmy mają. 800 oglądalności?
1000.
Bo tego nie wstawię. <laughs> Szantaż to zawsze działa prawie. Prawie zawsze działa szantaż. Szantaż.
Boże ty.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Redstone'a nie kopiemy, tylko lapis i diaxy. Specjalnie mam taki kilof. No nie specjalnie, ale taki mam kilof.
Lapisowo-diaksowy.
No właśnie. Taki, co ma szczęście 3. Jakby co? Coś. <laughs> Lol, bug. Zawsze ten bug jest w tej kopalni. Dobra. Hopsa. O, kogoś się przytopia, okej. Teraz sobie rozkładamy w magazynie i rypiemy to. I wiecie, tym kilofem moim. Dobra, ten odkładamy. Co ja odkładam? Kilof chcę odłożyć. Jakby co, kilof jest taki. Nie ma niezniszczalności. Sobie zbliżenie. O, to działa zbliżenie. O, to działa zbliżenie, chwila. O. Chyba będziecie wszystko widzieć. Dobra, idziemy po ten kilof. Jakby co, chwilę, ja wam pokażę co. To. Mam tutaj takie sobie. I tak już cel odcinka zdobyty. Mam tutaj takie sobie metro. Tutaj wódkę. <laughs> Wódkę. Mi się to z czymś...
Gdzie piwo?
No właśnie mi się z piwem kojarzy, wiesz? Akurat. Aha, ten kilof jest taki. Najlepszy w grze. Ja sobie je schowałem. Hopsa, hopsa. Ten miecz jest taki... Okej. Coś odrzut. <laughs> Tylko na pierwszy level go zaenchantowałem. Boże, gdzie ja idę? A i tak fajnie, że wam pokazałem. Aha, jeszcze moje enchanting booki. Ogólnie mam 7 spawnerów zombiaków, 5 szkieletów na tym świecie i 3 pająków. A pająków jaskiniowych 4.
3 pająki.
Dobra, tutaj mam, to sam enchantowałem, sam. Ja tutaj jeszcze moc 4, moc 5, tylko nie wiem, co się z tym stało właśnie. Wydajność pod wodą, <laughs> wydajność pod wodą, powolne opadanie 2, w spawnerze, w spawnerze, w spawnerze. A tutaj miałem wydajność 1, już nie ma. Dobra.
Dobra, już wam tutaj wszystko pokazałem w tej... Tutaj próbuję kilofy. Dobra, tutaj w budowie. Ja tego <laughs> nigdy nie zbuduję chyba. Ale okej. Okej. Tutaj coś... No nie przytapia się nic. Dobra. Tutaj mam cegły. Ogólnie gorsza czcionka jest dla cegły. Zrobię wam zbliżenie. Dobra. Tutaj właśnie o ten kilof mi chodziło. A redstone sobie zostawię. Tak. Dobra. Chwila. Tak. Nie. No dobra, tak. I kopiemy diaksy. Oj, dużo będzie.
Jezus, ile ty ich masz?
32. A lapisu 38.
Git.
Lapis jest mniej cenniejszy. Nie no, zajebiście. Z lapisu robimy bloki. Hopsa. I jeszcze jeden się zrobi. No, 4 bloczki lapisu. A diamentów. A akurat pół staka. Tak już mam stak. Jakby zamienić te moje bloki, co mam. O, 5 diaksów. Dobra. 9 bloków. O, jakbym miał <laughs> 10. Dobra. To bloki lapisu. No dobra. Lapis damy tutaj na chwilę. Chociaż... Tak, tutaj tak. Odkładamy mój kilof. Kiedyś zrobię jeszcze takie coś. O, 12 level! Nawet nie patrzyłam. Dobra. Czyli do zobaczenia. Cześć i... Aha, to jest...
Cześć i czapka!
<laughs> Tutaj jest moja w pełni automatyczna farma kurzy. Wow, ile jaj zniosły. Lol. <laughs> Jest w ogóle dawno to patrzyłam. Tutaj farma pszenicy, ona działa w taki sposób. Oj, będzie 10 minut.
Spoko.
Spoko, i tak to wrzucę.
I tak dzisiaj to wrzucamy, co nie?
No, dzisiaj. Hopsa, hopsa. Tutaj bierzemy. Bierzemy.
Będzie też takie info, dlaczego jest taki odcinek, a nie jakiś, wiecie, z mechanizmów, bo ja nie wiem, ja wam powiem w tamtym odcinku. Już ten musimy kończyć. I wrzucę najpierw ten film, a potem info. Aha, to jest moja farma. Farma. Krowa mi jedna uciekła, a nie ma obok cave'ów. Mam Minecraft 1.5.1.
Że spadła.
Nie, nie spadła na bank.
Ale zobacz, jak się kurczaki.
Właśnie, one się pchają. <laughs> One się pchają, no to jest prawda.
Ja mam jajo, ja mam jajo, ja się przecisnę.
<laughs> Mama.
<laughs> Sorry.
Dobra.
Nie mogłam się powstrzymać.
<laughs> Też bym się śmiał.
A wiesz, że ty masz znikającą krowę?
No wiem, mówiłam przecież przed chwilą. No znikła mi gdzieś. Ogólnie mi się mniej podoba tutaj. Aha, o to chodzi, że tutaj ja wam zademonstruję. I tutaj na przykład coś urośnie. Już że 9 tam jest. Ogólnie weszły zbiorniki, że da się skraftować. I widzicie? Klikam tutaj, to będzie w zbiorniku. I chwila, poczekajcie. Wagonik zaraz przyjedzie i zabierze dwa. Potem jedzie, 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 jedzie. I tutaj. I to na tym działa. Kiedyś zrobię tutorial, jak to zrobić. Może za miesiąc, tydzień. Za tydzień. Za miesiąc może to wrzucę, a za tydzień co najmniej. Dobra. Jak ja mam za dużo jajek, to sobie rozbijam i zabijam kurczaki małe. Dobra. Papa, do zobaczenia. Nie, do zobaczenia i papa.